Dokładnie tak, dobrze usłyszeliście. To koniec. Koniec akwarium. Przez wiele dni zastanawiałem się, co zrobić z tym akwarium, ponieważ strasznie mnie już nudziło karmienie tych małych rybek, odkąd odeszły mi stąd moje okonie, które już urosły po prostu zbyt duże i musiałem je wypuścić. Został tylko białoryb, który aż tak bardzo mnie nie cieszy, tak jak kiedyś, dlatego to akwarium jest dosyć brudne. No i co? Dzisiaj będziemy musieli zacząć je niszczyć w jakimś stopniu. Ale nie martwcie się, to nie będzie koniec już na zawsze akwarium, na pewno nie. Po prostu, jakby to powiedzieć, umyję to całe akwarium, rybki z tego akwarium wrzucę. No będzie szorcik pewnie, czy coś tam będzie, jak wrzucam je do swojego stawiku, te karasie, płocie, różanki wrzucam do swojego stawiku, bo normalnie chciałem do oczka wodnego, tylko ono się jeszcze nie, jakby to powiedzieć, nie jest skończone, a i tak nie chcę męczyć tych rybek w tym oczku wodnym. No i co? To akwarium będzie sobie tak czekało bez wody. No i ja postaram się połowić, pochodzić po jakichś różnych łowiskach, jakichś dzikich bajorach czy coś i spróbować złapać kilka takich małych okonków, no takich z 10-12 cm, chociaż żeby było ich tam maksymalnie 5, chociaż 5 to już według mnie jest za dużo, takie 4 okonki, takie do maksymalnie 15 cm i je tutaj po prostu wpuścić i dopuszczać im jedzonko, żeby właśnie nagrywać dla Was, jak atakują lub na przykład, no właśnie, jak jedzą. Będzie to naprawdę bardzo fajne, jak szybko rosną. No chyba że nie uda się złapać żadnego okonka i będzie tylko jakiś mały szczupaczek, taki maks 20 cm uda się złapać lub kupić takiego małego, to oczywiście tutaj wpuszczę. Ale dobra, bo już za dużo gadam. Widzimy się przy czyszczeniu tego całego akwarium i pokażę Wam cały proces tego, jak to robię ja. Światło już zamontowane, jakoś tutaj trochę poświeci. I też jakbyście pytali, dlaczego nie łowię aktualnie ryb, no to pewnie u Was też jest taka pogoda. No ogólnie strasznie wieje i pada. Może dzisiaj wieczorem wybiorę się na taką jedną wodę dziką i zobaczymy, czy tam coś już się uda złapać. No.
Teraz zajmiemy się wywalaniem wody, bo niestety pompki tutaj nie mam. No niestety tak jest. Bieda. Może kiedyś na YouTubie zarobię, to może sobie kupię jakąś pompkę, chociaż jakąś tam mam, ale do stawu, ale jest za duża tutaj. Więc wziąłem sobie po prostu zwykłe wiadereczko. No i co? Nabieram wody, rybki będę wyjmował ostatnie, bo wiem o tym, że dzięki temu one się trochę stresują, że tutaj są, że woda się tak rusza, ale no ja nic nie poradzę, bo strasznie długo zajęłoby mi wypompowywanie, a raczej po prostu łapanie tych rybek. Więc widzimy się przy efekcie końcowym, bo trochę to będzie trwało. Popatrzcie na to, podczas wylewania wody oczywiście musiałem się, jakby to powiedzieć, ochlapać. Cała tutaj podłoga jest trochę mokra i tam w łazience trochę, bo tam wodę wylewam. Skarpetkę jedną całą też mam mokrą, ale dobra, jeszcze trochę wody zostało, więc wylewam dalej. Woda już jako tako wylana, został tylko żwirek, więc wyzbiorę go, wrzucę tutaj do wiaderka, no i zajmiemy się potem myciem akwarium. Żwirek już nazbierany cały. Akwarium w miarę czyste. Znaczy jeszcze nie umyłem szybek, ale tu jeszcze kilka, troszeczkę tych kamyszków zostało, ale to się wywali. Najpewniej zastanawiacie się, gdzie są ryby, no bo tu w wiaderkach ich nigdzie nie ma. Więc zapraszam. Idziemy sobie tędy do łazienki. I normalnie mamy ryby w wannie. Zobaczcie.
Nie wiem, czy będzie w miarę dobra jakość, bo ta woda jest dosyć brudna. Niestety. Ale jak widzicie, są tutaj rybeczki. Potem na razie one są tutaj na takie przetrzymanie, jakby to powiedzieć. A potem jak umyję żwirek, umyję to akwarium, no to spuścimy stąd wodę i lecimy z nimi nad mój stawik. Jak widzicie, szybki już umyte, papieru trochę zeszło, no niestety. Zaraz biorę się za mycie żwirku. No i co? Rybki nadal siedzą tutaj w wannie. No za niedługo tylko mówię, umyję ten żwirek, trochę tu jeszcze umyję te roślinki i tak dalej. No i będziemy lecieć nad mój stawik, je wypuścić, te piękne rybeczki. Widać łapiące różanek, naprawdę bardzo piękne rybki. No i co? Ja biorę się za mycie żwirku i ogarnienie tutaj wszystkich rzeczy. Ogólnie to wszystko już skończyłem i pokazuję Wam już, jak wygląda efekt końcowy. I patrzcie na to. Oczywiście aktualnie nie ma tutaj wody, no bo nie będę wlewał, bez sensu będzie ona gnić czy coś tam, po prostu nie będę wlewał, dopóki nie złapię tego okonka lub kilka okonków lub szczupaczka małego. Więc dobra, już tutaj też trochę posprzątałem. Jedyne co to statywek został. No i co? Jedyne co nam pozostało, to bierzemy wiadro, które leży tam, o, obok tego pieseczka. No i lecimy wypuścić rybki. Tylko oczywiście, żeby pójść na dwór, trzeba się trochę mocno ubrać, bo trochę jest zimno i dodatkowo pada deszcz, więc ja ubieram bluzę. Nawet chyba wezmę kalosze, bo nie będzie bardziej mokro. No i lecimy. Wszystkie rybki już wyłapane, więc lecimy już na dwór, nad staw. Rybki już włożone. Tutaj leje jak nie wiem, ale muszę tutaj być, żeby woda się zrównała w wiaderku z wodą w stawie. No i co? Czekam jeszcze tak obstałem z kilka minutek, trochę tu podolewam trochę tej wody, no i zaraz je wypuszczamy. Więc dobra, wypuszczamy rybki. Wyleję je na razie tutaj na trawkę.
Chociaż te mniejsze to trochę się boję, że się zgubią. Potem se podliczę na nagraniu, ile ich tu było. No, płoteczka maluteńka. Oczywiście różaneczki jakieś maluteńkie lecą do wody. Dobra, już wszystkie wyleję. Zobaczcie, oczywiście karasek zwykły, znaczy zwykły srebrzysty. Kolejne różaneczki. Trochę dużo jest tych małych różaneczek. Tu jest większa różanka, największa, bardzo ładna. Te różanki pierwsze postaram się wypuścić. O, dobra. Ło, tutaj gdzieś płoć odleciała. Taka ładna. W sumie to dwie takie ładne płocie. Co? Karasie pospolite. Może się rozmnożą u mnie w stawie te maluteńkie. Kolejne. Ta wzdręga jedyna. Oczywiście też leci. Różaneczka. Co tutaj jeszcze mamy? Płoteczka maluteńka. O, wszystko tutaj było praktycznie maluteńkie. O, czebaczka amurskiego nie wpuszczamy, bo nie chciałbym. No i ostatnia taka płoteczka. Leci. No i patrzę się wszystkie. No, są wszystkie rybki. Został jeszcze czebaczek amurski, którego tutaj nie wpuszczę. Tylko pójdę z nim i po prostu wypuszczę go gdzie indziej.